Witam serdecznie, wtorek 9 lipca 2019 roku. Krzysztof Gasparski, PROCAM Polska. Tak jak wspomniałem, troszeczkę rzadszej częstotliwości, co 2 tygodnie spróbujemy się spotykać, ale no, chcę Państwu przekazać to, co widzę w sadach, to, co robimy, to, co się dzieje, żeby móc niejako mieć nad tym pieczę i Państwa w tym wspierać. No przede wszystkim wszyscy skarżą się na coś w rodzaju suszy. No, co prawda drzewa nam nie więdną, natomiast ma to przełożenie na wielkość owoców, zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o braku przerzedzenia. Wiele osób się jednak wstrzymywało z tym, licząc, że cena spadów przy małej plonotwórczości wielu sadów pójdzie w górę i także jeżeli chodzi o ten koncentrat, który teraz będzie z jabłek z przerzedzania, no ale nie ma na co czekać, trzeba z tym się śpieszyć z uwagi na to, że to będzie skutkowało na pewno docelowym zmniejszeniem owoców każdy zabieg. A jak możecie Państwo zobaczyć, nawet mimo ogromnego czasem zrzucenia owoców pod drzewo, jakbyśmy się przyjrzeli temu, co na drzewie zostało, to jeszcze ciągle może mamy drugie tyle za dużo. Jeżeli chodzi o odmiany wczesne, zaczynamy i sugerowałbym właśnie od tego, żeby zaczynać od odmian wczesnych, bo te mają najmniej czasu. No i później stopniowo poprzez jesienne gale, zwłaszcza dlatego, że są drobnoowocowe. Później może inne jonogoldy wypadałoby wyprzedzić goldenem z uwagi też na pożądaną wielkość danej odmiany. No i w ten sposób sobie z tym radzić. No ale jak już mówimy o późnym przerzedzaniu, o takiej próbie trochę nadrobienia sytuacji, to zachęcam do tego, żeby wypróbować u siebie produkt Delta. W rolnictwie robi furorę, w sadownictwie znamy go od niedawna, ale wszystkie te nasze oględziny, badania takie polowe, zwykłe pokazują na to, że produkt warty zainteresowania godnie się prezentuje i zaskakuje nas, można powiedzieć, nie wiadomo czemu, bo ja tak mówię, czasem są produkty takie, które w tym składzie niby nie mają nic specjalnego i jedne praktycznie musimy niemalże na milimetry się bawić, jeżeli chodzi o różnice, a inne pokazują ogromne różnice widoczne gołym okiem i ta delta do takich produktów właśnie należy. Także zachęcam, żeby każdy z Państwa gdzieś spróbował, zostawiając sobie jednak maleńki kawałek chociaż dla własnego przekonania, że zrobiliście Państwo dobrze czy źle. 5 litrów na hektar, praktycznie wszystkie uprawy, jednolite zalecenia, kilka zabiegów w ciągu roku. Zachęcam do tego, żeby to były te głównie drobnoowocowe odmiany. Drugą rzeczą, jeżeli chodzi o produkty z tejże samej firmy, jest X-Stress, produkt, który zapobiega albo ogranicza opadanie owoców przez to, że dłużej one mogą trochę wisieć na drzewie. Nie zachęcam do tego, żeby powodować i zostawiać te owoce zbyt długo na drzewie, tylko zachęcam do tego, żeby korzystać z niego jako asekuranta, który spowoduje, że przez weekend, tak jak kiedyś szampion spadł przez niedzielę, to żeby do tego nie dopuszczać, stosować tego typu produkty, ale pamiętając o tym, że zostawianie owoców zbyt długo na roślinie to też jest pogorszenie docelowo warunków, że tak powiem, jędrności, czy także pozostałych, po prostu przejrzewania, zwłaszcza do tych, które mają iść do przechowalni. Czyli wykorzystujmy produkt X-Stress głównie do takich newralgicznych przetrzymań, kiedy zapowiadane są wiatry, kiedy wiemy, że się nam troszeczkę przedłuży termin zbioru, wiemy, że owoce w danym roku słabiej wiszą, łatwiej opadają, jest okres suszy. To na pewno Wam może bardziej pomóc. Jeżeli chodzi o pozostałe sprawy nawożenia, no to w technologii Avalon, tak jak niejednokrotnie wspominałem, po czerwcowym opadaniu zawiązku to wychodzi raz w miesiącu niejako do zastosowania. Ktoś, kto nie zastosował go w czerwcu, no to tak do połowy lipca, żeby ten Avalon wzrost owoców jeden najpóźniej zastosować, bo później przecież jeszcze trzeba jeden raz tym Avalonem wzrost owoców 2 zrobić. Więc to są tylko dwa zabiegi, a kilka miesięcy czasu niemalże. Natomiast pamiętajcie, że wykonujemy zdecydowanie mniej zabiegów grzybobójczych, a najlepiej te zabiegi z czymś jest właśnie połączyć. Zdecydowanie ważną sprawą jest nawożenie wapniowe i tutaj nie możemy o tym zapominać. To, że owoce słabiej rosną, to, że bardzo szybko nie przyrastają na wielkość, to nie znaczy, że nie będzie kłopotów z gorzką plamistością podskórną, bo wcześniej czy później przyjdą jakieś deszcze, owoce zaczną rosnąć, zaczną może i pękać, tak jak to się dzieje w przypadku znowu gali, zwłaszcza w okresie przedzbiorczym, a te nawożenie wapniem we wczesnych okresach, a to nie jest już wczesny, bo wczesny to jest pokwitnieniowy, a teraz to jest tradycyjny i ostateczny termin do pełnego, mocnego nawożenia pozakorzeniowego roślin, czyli na owoc, I także na liście, żeby one nie konkurowały o ten składnik. Już tutaj nie mówimy o budowaniu nie wiadomo jakiej jędrności, tylko w tym momencie już mówimy przede wszystkim o zapobieganiu gorzkiej plamistości podskórnej, a dopiero przy okazji także o poprawie parametrów przechowalniczych, w tym jędrności. Natomiast jędrność, tak jak niejednokrotnie wspominałem, budujemy głównie w tym okresie zaraz po kwitnieniowym, kiedy się komórki dzielą i wzmacniają. Wtedy czym więcej fosforu damy i wspomożemy podziały komórkowe, tym więcej wapnia też wypada dać dla wzmocnienia tych ścian komórkowych. W tej chwili, tak czy inaczej, jeżeli przerzedzimy, owoce zaczną przyspieszać, rosnąć, tym bardziej musimy zadbać o to, żeby tego wapnia było dużo. Tych osób, które nie mają dużo owoców, tym bardziej zachęcam do nawożenia wapniowego, z uwagi na to, że one nie będą miały problemu z przerastaniem owoców, znaczy z dorastaniem, a będą miały problem z przerastaniem owoców. I tutaj bez wapnia wiele odmian, Ligol, Rubin, to Szampion, to są takie hity, można powiedzieć, wpadania w gorzką plamistość podskórną i tutaj na pewno zachęcam do tego, żeby tych zwłaszcza odmian pilnować. No i technologia T-Mag, no to oczywiście z wapniówki to jest Fertilizer Elite. I to jest pewnie takie najciekawsze rozwiązanie. Są tam też algi, czyli takie wsparcie antystresowe na ten okres może być dobre. No i pamiętajmy, jeżeli chodzi o właśnie te stresy, pytacie często, jak z nimi działać i który z produktów jest najlepszy. No kurczę, no który? No wiele jest dobrych produktów. Różne Państwo macie przekonania, różne filozofie, różne limity wykorzystania. Ja mówię, że Improver jest takim dobrym koniem napędowym, tylko proszę pamiętać, że to nie jest nawóz dolistny w szerokim tego słowa znaczenia. Tam nie znajdziecie azotu, potasu na wzrost średnicy. Tam znajdziecie coś, co ma pobudzić roślinę do funkcjonowania, dać jej taki też oddech, nadzieję, łyk kawy, że tak powiem, jak dla nas, żeby to dobrze szło. I teraz przechodząc do gorszych spraw, do mniej przyjemnych, to powiem o szkodnikach. No, te szkodniki, jak odpuszczamy z nawożeniem jako takim bardzo intensywnym, odpuszczamy z ochroną fungicydową jako taką intensywną, to niestety szkodniki coraz bardziej nam tutaj dokuczają i mają coraz więcej do powiedzenia. Zwójki rozciągnęły loty, w tej chwili od kilku lat nie mamy wyraźnych pokoleń. Pierwszego, drugiego, tylko taka owocówka, powiedzmy jabłkóweczka, potrafi latać non-stop. Łapią się w te pułapki po 5, 7, 10 sztuk, po 2, 3, ale Można powiedzieć, nie ma takiego okresu, żeby one się nie łapały. I to samo dotyczy pozostałych zwójek. Jak jeszcze popatrzymy na to, że te zwójki wzajemnie na siebie nachodzą, czyli przestaje latać wydóbka oczateczka, która w tej chwili szaleje, to zacznie kolejna zwójka i tak naprawdę musimy mieć pełną ochronę przeciwko gąsienicom non-stop niejako. I teraz co wybrać? Mamy Coragen i Stewart, dajmy na to, z jednej firmy. I tutaj zachęcam do tego, żeby wysłuchać coś, co specjalnie dla Państwa nagraliśmy. Jest na stronie HortiProcam film, który jest poświęcony różnicom i stosowaniu produktów Coragen i Stewart razem wziętych. Mamy Runner, o którym też jest dodatkowy film na stronie HortiProcam w zakładce filmy czy produkty i tam jest umieszczony, czyli też możecie się atutom danego produktu przyglądnąć. Mamy Afirm, który zawsze sugerujemy, żeby zostawić na sam koniec, można powiedzieć, ze względu na te krótkie pozostałości, króciutką karencję, czyli taki okres tuż przedzbiorczy, taki as w rękawie, bo go później zacznie brakować, jak go wyczerpiecie teraz. No i dochodzą jeszcze produkty biologiczne. My przyglądamy się bardzo mocno produktowi Eruka, który ma stwarzać niekorzystne właściwości, takie środowisko dla występowania gąsienic, ma powodować, że ich brzuszki zabolą też przy okazji i może nie umrą natychmiast, ale po prostu ma być ich w sadzie zdecydowanie mniej. W tej chwili mamy to w fazie mocnych doświadczeń, przyglądamy się, filmujemy materiały, pewnie Państwu będziemy stopniowo także udostępniać. Natomiast jest to produkt oparty na Bacillusie i tego typu produkty już na świecie, można powiedzieć, zaobserwować można, także u nas w kraju. Natomiast my koncentrację w tym produktów mamy bardzo wysoką, więc liczymy na to, że produkt się mocno sprawdzi. Nie ma tutaj rejestracji sadowniczej czy warzywniczej. Generalnie jest to produkt dedykowany do ograniczenia zasiedlania naszych upraw przez gąsienice. Ma im nie smakować, mają się źle czuć na tym liście, ma ich brzuszek zaboleć i ma ich po prostu, że tak powiem, nie być. Kolejną rzeczą, która nam dokucza, są mszyce. I mszyce są niestety bardzo kłopotliwe i muszę powiedzieć, że telefonów mam co niemiara, akurat właśnie o mszyce, nie o zwójki, które wrócę do tych zwójek, które potrafią zrobić ogromną szkodę, jak na przykładzie tych, powiedzmy, gruszek, które w tle gdzieś są, gdzie jeżeli mamy deficyt owoców na drzewie, to zostawiamy, no nie, ciężko to nazwać gronami, ale w skupiskach owoce, a wtedy zwójka jak tam trafi, to ani jest do dopryskania i czuje się jak przysłowiowa ryba w wodzie i potrafi uszkodzić niemalże wszystkie owoce i dowód w tle Państwo macie. Natomiast wracając do tej mszycy, to właśnie o nią mam najwięcej pytań, czemu środki nie działają? I tutaj jeden się skarży na Sivanto, drugi się skarży na Teppeki, trzeci się skarży na Mospilan, czwarty na jeszcze inny produkt. Można powiedzieć, co by nie było, to się wszyscy skarżą. Jedna zasada jest, wszyscy się poskarżyli na produkty układowe. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, układowy produkt to jest taki, który do rośliny się musi dostać przy tak niskiej wilgotności powietrza. Ponadto drzewa przyhamowały ten intensywny wzrost. Często jabłonie zakończyły wzrost ten pierwszy, czyli mamy zakończone to jakimś pąkiem i w tym momencie ten transport soków jest zdecydowanie troszeczkę inny. I teraz jeżeli nie dopompujemy dużej ilości cieczy, nie pozwolimy, żeby ten środek długo był na powierzchni roślin, to on się nie wchłania tak jak trzeba i duża część tych produktów jest po prostu marnowana przez nas samych, no z powodu właśnie tej pogody. Także bierzmy to pod uwagę, że jeżeli w tak niekorzystnych warunkach stosujemy te produkty układowe, to musimy to wpompować. Ponadto jest drugi aspekt. No jeżeli, tak brzydko powiem, siadamy do jakiejś butelki, niech będzie Pepsi Cola, w czwórkę to jest coś innego, jak siadamy do tej butelki w pojedynkę. Więc to też ma wpływ na jakieś rozcieńczenie tego, co tam się nastąpi. No i jeszcze trzeci taki chyba też czytelny, mam nadzieję, przykład. Presja szkodników. Właśnie znowu mówimy o tej liczebności przy stole gościnnym, jakim jest nasza roślina. Jeżeli przyjmiemy skuteczność produktu na poziomie 90%, czyli bardzo dobrym, to ze 100 mszyc zostaje nam 10. I te 10 mszyc przy tak świetnej pogodzie namnaża się w tempie błyskawicznym. Czyli zanim produkt nam nieraz zacznie działać, dajmy na to Teppeki, rozpędza się przez tydzień, to my z tych 10%, które zostały, dalej nie widzimy czasem różnic. Pamiętajmy, co by było, gdybyście tego zabiegu nie wykonali. Także zachęcam do tego, żeby nie kończyć jednym zabiegiem, tylko żeby zabieg był często powtórzony albo wsparty inną grupą produktów. Czyli jak stosujecie, powiedzmy, Mospilan i później Teppeki, czy piorun i Teppeki, pamiętając o tym, że natomiast rotacja typu Mospilan na piorun to nie jest żadna rotacja, obydwa oparte na acetamiprydzie. I to tyle, jeżeli chodzi o to. Przyglądajcie się pordzewiaczom.
Z przędziorkami jest w większości sadów w sposób taki dosyć opanowany, ale one w każdej chwili też mogą jeszcze dać do wiwatu, ale pordzewiaczy przybywa i na to musicie zwracać uwagę. I praktycznie z pozostałych gatunków to powiem tak, no wiśnia, morela to są gatunki, które w tej chwili nie wymagają wielkich tam zabiegów. To stosowanie powiedzmy etefonów, żeby przygotować do zbioru, czy stosowanie produktów wspomnianych choćby X-Stressa po to, żeby z kolei dla tych, którzy ręcznie rwą, nie opadały zbyt, zbyt szybko, żebyście mogli ten zbiór ręczny wydłużyć. Natomiast śliwa to owocówka śliwkóweczka, która też ma bardzo długie loty, a czereśnia to bym powiedział, no to już jest prace porządkowe. Te czereśnie są zarośnięte dosyć mocno, duża przecinka nas czeka. Pozbiorczy termin jest dobrym zbiorem. Jeden jest przed i pokwitnieniowy, ale raczej pokwitnieniowy, drugi jest pozbiorczy i warto już tutaj, jeżeli dysponujecie trochę czasem i inne gatunki Was nie ścigają, do tego, żeby przeciąć to dosyć mocno, rwać pędy tam, gdzie są do wyrwania, bo te rany zdecydowanie się lepiej goją. No i mimo wszystko zabezpieczać. To, że jest sucho, to nie znaczy, że nie powinien się tam znaleźć choćby produkt miedziowy na te rany. Są te raki bakteryjne, więc ta miedź zawsze dobrze na to wpłynie. Pamiętajcie też, że jeżeli będziecie robić zabiegi pozbiorcze, to warto wzmacniać drzewa pestkowe, ale o tym pewnie powiem następnym razem, jak już wiśnia nam do kompletu dojdzie, żebyście jednym opryskiwaczem mogli wszystko opryskać, wzmacniać nawozami po zbiorze. No a dzisiaj wystarczy. Dziękuję. Do za 2 tygodnie.